Witajcie bardzo serdecznie. Tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie las. Możemy już chodzić do lasu na spacery, ale pamiętajcie o tym, żeby zawsze
sprzątać
po sobie śmieci. Dzisiaj zaprosiłam moją córkę Zosię, żeby pomogła i zaśpiewała wspólnie ze mną piosenkę o lesie.
I jeszcze, I jeszcze ja tutaj ściągnęłam naszego misia Krzysia, e, tak,
który pojawi się właśnie w tej naszej piosence. Zapraszamy do wspólnego śpiewania. Jest na świecie taki ktoś, kto na imię Krzysio ma. Mieszka sobie w lesie sam, lecz niedługo, bo papierki leżą tam. Nasz przyjaciel nie ma domu, bo, bo zaśmiecamy go, zaśmiecamy go, zaśmiecamy go, zaśmiecamy go. Hejże hola, drogie dzieci, posprzątajcie wszystkie śmieci. Zaczynajcie od plastiku, tych butelek jest bez liku. Hejże hola, drogie dzieci, posprzątajcie wszystkie śmieci. Zaczynajcie od plastiku, tych butelek jest bez liku. Jest na świecie taki ktoś, kto na imię Krzysio ma. Mieszka sobie w lesie sam, bo papierki już nie leżą tam. Posprzątaliśmy misiowy las. On za to kocha nas, za to kocha nas, za to kocha nas, za to kocha nas. Hejże hola, drogie dzieci, posprzątajcie wszystkie śmieci. Zaczynajcie od plastiku, tych butelek jest bez liku. Hejże hola, drogie dzieci, posprzątajcie wszystkie śmieci. Zaczynajcie od plastiku, tych butelek jest bez liku. Dziękujemy za wspólne śpiewanie. Pozdrawiamy. Do zobaczenia.
Pa, pa.